Bardzo się cieszymy jako Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu, że możemy naszą ofertę zaprezentować w Centrum Handlowym Ogrody. Jest to miejsce, gdzie przebywa bardzo dużo mieszkańców Elbląga, regionu. Jest to miejsce, gdzie można dotrzeć do bardzo dużej liczby osób. Natomiast oferta Światowida jest bardzo szeroka. Ona jest dedykowana osobom najmłodszym, młodzieży, osobom nieco starszym, a także seniorom. Dlatego też na dzisiejszym tutaj spotkaniu w ogrodach będziemy starali się zaprezentować wszystko to, co w Światowidzie jest najlepsze. Od zajęć plastycznych, poprzez warsztaty, poprzez zajęcia muzyczne, na zajęciach tanecznych, fitnessowych czy sportowych, które są dostępne w Centrum Tańca Promyk kończąc. Pokażemy również możliwości Regionalnej Pracowni Digitalizacji, a te możliwości są bardzo szerokie. Pokażemy nasze skanery, pokażemy e, drukarki trzy D. Także będziemy chcieli zaimponować poniekąd Elblążanom i pokazać, że tak naprawdę bardzo dużo w Światowidzie się dzieje i że warto do nas przyjść i zobaczyć, czym Światowid żyje i stać się częścią Światowida. Co robisz w tej chwili?
No, maluję ten, ten, jak to, torbę.
I myślisz, że takie, lubisz takie artystyczne rzeczy? No i właśnie to są te rzeczy, które można w Światowidzie wykonać. To...
A.
I to myślisz, że mogłoby ciebie zainteresować?
No.
Czy znasz Światowid?
Nie.
Między innymi można tam wykonać takie zajęcia plastyczne, które wykonujesz teraz.
No?
A lubisz to?
Tak.
I myślisz, że tym na przykład przekona cię Światowid do tego, żebyś przyszła na takie zajęcia?
Może i tak.
Byłaś kiedyś w Światowidzie?
Tak.
Na czym?
Y, Na filmie Niby Panda i na Minionki.
No to teraz już wiesz, że Światowid to nie tylko kino, ale także takie warsztaty plastyczne. I myślisz, że to fajnie?
Fajnie.
A jak to się stało, że zaczęłaś przygodę z Promykiem?
No tak mama mnie zapisała i zaczęłam tańczyć. <laughs>
I gdybyś teraz miała zachęcić innych do tego, żeby przyszli do Promyka, to co byś powiedziała?
Że jest super atmosfera, jest przyjemnie i są super trenerzy. <laughs>
A lubisz takie występy?
Uwielbiam.
Nie stresują cię?
Nie.
No bo wiesz, niektórzy mogli powiedzieć, że takie występy publiczne to trochę stres.
No na początku mnie stresowały, ale już nie.
Chcieliśmy pokazać światowi, czyli zapraszając dzisiaj na dzień otwarty, prezentujemy nie tylko naszą ofertę warsztatów różnego rodzaju plastycznych, tanecznych, ale chcieliśmy pokazać Regionalną Pracownię Digitalizacji, zaprosić właśnie na tą część multimedialną związaną z wystawami. Jest też okazja do tego, by zwiedzić cały budynek. Koleżanka też oprowadza po obiekcie, także można zajrzeć w miejsca, które na co dzień są niedostępne. A z kolei nasze wyjście do Centrum Handlowego Ogrody to jest ukłon w stronę klientów, którzy może nie mają czasu w weekend, a w piątek po południu właśnie takie połączenie z zakupami, przy okazji zobaczyć, jakie zajęcia w tym sezonie kulturalnym oferuje Centrum Spotkań Europejskich Światowid.
Naszym celem jest w jak najszerszym momencie dotrzeć z tą informacją o naszych działaniach i sami wiemy, że im więcej tej informacji w sieci, w mediach społecznościowych, na ulotkach, pokazuje, że ludzie chcą przyjść, ale bardzo często tak się zdarza, że trafiają do nas te osoby i nie bardzo wiedzą właściwie, na którą sekcję oni taneczną trafiają, na którą sekcję plastyczną. I dzisiaj jest taka świetna okazja, żeby nim się zapisze, trafić, spróbować, pouczyć się, polepić w glinie, polepić w plastelinie, porysować i wybrać odpowiednią sekcję dla siebie.
Julia, jesteśmy na Dniach Otwartych Światowida. Czy przed tym, jak tu przyszłaś, już wiedziałaś coś o tej instytucji, o tym miejscu?
Tak, wiedziałam już, bo nie, nie byłam tu już pierwszy raz, tylko byłam tu już kilka razy na pokazach.
A do kina zdarzało się tobie również przychodzić z klasą?
Tak, dużo razy.
A na co dzień trenujesz w Promyku. Powiedz, co takiego?
E, taniec latinoamerykański standardowy.
A gdybyś miała zachęcić wszystkie osoby do tego, aby na przykład zapisały się do Promyka albo przyszły do Światowida i tu miło spędziły czas, to jak byś zachęciła? Co byś powiedziała?
Są super występy, atrakcje różne, malowanie toreb, na przykład agrafki, balony i można pooglądać super występy i wygrać nagrody za, odpowie- za jakby odpowiedzenie na pytanie.
Warto chodzić do Promyka, bo bardzo tam są miłe panie i bardzo fajne zajęcia i bardzo rozwijają się i bardzo fajne zajęcia i bardzo bym polecała każdemu.
A powiedz, na jakie zajęcia ty chodzisz?
Na hip-hop.
Co robicie na tych zajęciach?
Y, uczymy się jakichś tańców, choreografii się uczymy, pani nas uczy różnych tańców.
A później występujecie tak jak dzisiaj na Dniach Otwartych.
Tak, tak, tak.
Jest z tego duża frajda?
Tak.
Znacie tę ofertę Światowida, czy taka impreza jak Dni Otwarte uważacie jest potrzebna dla mieszkańców Elbląga?
Znamy Światowid z tego tytułu, że córka oraz dwie mniejsze uczestniczą w zajęciach, ale myślę, że takie spotkania są jak najbardziej potrzebne, żeby promować sport, bo różnego rodzaju tańce, tak, to jest dyscyplina sportowa, fajna sprawa, warto o tym nagłaśniać i z naszego doświadczenia zapraszamy, prawda?
Tak.
A czy zdarza się na przykład tobie przychodzić z klasą do kina do Światowida?
Czasami.
I podoba się wam wtedy tutaj?
Tak.
I jeszcze spytam na koniec, a czy oferta na przykład warsztatów plastycznych, yy, ceramicznych, tego typu jest wam również znana, czy podczas takiej imprezy się dopiero na przykład dowiadujecie o tym?
Nie, nie, akurat my jesteśmy zorientowani w temacie, śledzimy na bieżąco.